Czekaj. No już się zaczęło, tylko czekaj, bo ja muszę dodać ekran.
Dobra. Shaderki.
Dobra, jest.
Gotowe.
Kurde, jak zwykle mi ekran coś nie działa i będzie inaczej.
Dobra.
Ale ja mam dziewczynę, no.
Dobra.
Kurde, co jest?
Dobra, bratku, jesteś anime dziewczynką, tak jak Alas. Co?
Że co, przepraszam? Czy ja o czymś nie wiem?
Przepraszam, że to powiedziałam.
Nie, nie, nie szkodzi.
Ej, rybki zginęły! Mamy jedzonko! O Jezu, co ja powiedziałam, sorry.
Dobra, ej, dobra, weź zobacz na YouTubie, czy mam streama. Tylko się nie utop.
Dobra, jestem widzem Alastora. Zapoznałem się z nim minutę.
Ja jestem widzem...
O, jest. Jest, jest, jest live'ik.
Jest? <laughs>
Brat, serio jest dziewczynką.
Jestem anime dziewczynką.
Ej, ty serio jesteś dziewczynką.
Yeah! Ale w Minecrafcie też to widzisz, czy ty widzisz to na live'ie?
Też to widzę.
Dobra, zbieramy drewno, chodź. Trudno, jestem dziewczynką.
Kto jest dziewczynką? Ty?
Ja. Ja się jestem chłopakiem, ale mam skina dziewczynki. Nie wiem czemu. Anime do tego. <laughs>
Czy ja o czymś nie wiem?
Nie, bo mi się akurat chyba skin zepsuł, albo przez nick. Nick. Dobra, ja mam już drewno.
Niemożliwe.
No chyba nie możliwe.
Ej, czekaj, bo sobie shaderki pobieram.
Mhm, ja to sobie, czekaj, paczki zasobów. Ja sobie ja biorę wygląd starego tego Minecrafta.
Czekaj, wyłączę ekran. O Jezu, ale dawaj, kopiemy, kopiemy, dawaj.
Ja już mam ten.
Dawaj, kopiemy.
Ja już mam drewno przecież. Chodź na tam na brzeg do... Widzisz mnie? Chodź tutaj. Chodź.
Widzę cię, idę do ciebie, bratku.
No i ja mam już drewno.
Ej, dobra, ogólnie jest problem z jedzeniem.
Mhm.
Jest problem z jedzeniem, w tym jest problem, nie?
Masz ten, czekaj, masz. Tyle mi zostało, sorry. Tu masz crafting.
Dobra, bratku, uda się, serio, mówię ci. Trzeba zrobić jak najwięcej. Trzeba zrobić jak najwięcej patyczków.
Czekaj, ja ci wykopię trochę drewna, bo... Czekaj, wykopię trochę drewna. Tylko że...
A ja nam zrobię ten. Siekierka więcej bije, jakbyś nie wiedział.
Wiem, bo już grałem. Ja mam siekierkę i kilof, od razu mówię.
No to samo.
Ej, chodź do mnie na chwilę.
Czekam na ciebie tu.
Otworzę ci drzwi. To problem z jedzeniem się rozwiąże.
Dawaj, daj drewno. Jedno drewno, jedno drewno potrzebuję.
Czekaj, ustawienia, sterowanie, bo ja muszę coś zrobić.
Proszę.
Poczekaj, poczekaj chwilkę. Co jest? Dobra, to zaraz już. Dawaj. Dobra, jest. Dobra, jestem już.
Co robisz?
Bo musiałem zmienić pokój aktualnie, więc dobra. Aha, ty. Aha, myślałem, że wymigrowałeś. Masz mój crafting?
Ja nic nie było.
Ej, dzięki.
Ja ci wszystko dałem. Jak coś.
Proszę.
Czekaj, bo shadery odpalam.
Spoko.
Ulala. Chyba problemy techniczne będą. Wiesz dlaczego? Ej, jakie te shadery, jakie lagi mam, ale dobra, opłaca się grać, serio.
Też mam lagi.
Ej, jak kuca mnie?
No tak.
To są takie paski, rozumiesz, o co chodzi?
Ej, tam mamy węgiel.
Dobra, idziemy zbierać trzcinę.
To zbieraj, ja pójdę po węgiel. Jakby co, to będę robił Co jest?
Zbieramy węgiel.
Kurde, ale mi ladży.
Ulala.
I to chyba przez te shadery.
Dobra, to rób piecyk. No, laguje ci, stara się, prawie nie słyszę, ale żyjemy.
A to daj mi craft. Crafting daj.
Prawie ci nie słychać, ale żyjemy. Daję ci, daję ci, łap, łap. Ej, noc jest! Holy cracked. Holy crack. Jezu, ale to światło dużo daje, nie? Jak ja w nocy tyle widzę.
Zombie idzie! Nawet
Okej.
nie musisz pisać. Czasem cię słyszę, ale tak to jak nie odezwę się czas po 5, po 10, 15 sekundach, to pisz.
Dawaj tu bazę.
Dawaj tu ba... Nie! Nie, nie, nie. Trzeba wioskę znaleźć. Dawaj wioskę idziemy. A, na noc, dobra, dobra. Ta tu trzcinę zasadzę. Let's go. Ej, nie, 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 nie. Dobra. Cyk. Leży. Wessa. To jest jakaś kopalnia? Chyba. Ej, wioskę widzę chyba. A nie, to woda. <gasps> Nie! Jezus Maria. Uważaj, creeper kolejny. Nie, do bazy, do bazy, do bazy, do bazy, do bazy. Nie ma co. Nie ma co, serio. Chodź tu, szybko, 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 chodź tu.
Rób drzwi, drzwi, drzwi. Drzwi.
Po co drzwi? Chodź tu, nie trzeba drzwi. Nogi im by... Nie! Szybko, wracaj tu, szybko, szybko, szybko! Nie! Nie, dobra, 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 jest, mamy to, mamy to, dobra. Trzeba to przeczekać.
Szkoda.
<laughs> Dobra, dobra.
A jest ktoś na live, czy nie ma?
A tu jest zombie co chwilę.
Ej, dwa razy ci uderzyłem?
Nie no. Ty, gąbka mi spadła! Rób... A, dobra. Elo, elo, siema. Musisz sobie neta ogarnąć. <laughs>
Halo, halo, jak tam mnie słychać?
A bardzo dobrze teraz.
Super. Super bra, super bra. Ukośnik time set dame. Baga, baga.
Ej, stary.
Aaaa, baga bang.
Co jest? Dzień jest! Jaka magia nastała!
Magia, magia, magia! Ocaleni!
Nie wierzę.
Co?
Ocalenie zosta... Idziemy szukać wioski, bo zdechniemy tu na raka.
Czekaj, bo ja zbiorę crafting i ten.
Ej, dobra. To zombie mnie zaraz zabije.
Tam jest jeszcze creeper.
Ej, dobra, net ci się trochę naprawi.
No. Zbieraj drewno, drewno, drewno.
Dobra, to git.
Na ten, na bazę.
Bratku, tu jest... Nie.
Wioska?
Do jaskini to chyba nie.
Na razie nie.
Nie. Trzeba wioskę pierwsze znaleźć, nie?
Gdzie ty jesteś?
Tak.
A.
I skąd weź... Tutaj. Skąd weźmiesz jedzenie?
Ej, nie wiem, ty idziemy szukać jedzenia. Chyba że znajdziemy piramidę.
Stary. Nie, nie, nie idź ze sprintem, nie idź ze sprintem. Nie, nie biegaj ze sprintem, bo ja ci mówię.
A to czemu ty biegasz? Ej, tam widzę żelazo.
Fajnie, a ja emeraldy.
Serio?
Prosto czy w prawo chcesz iść?
W prawo chyba.
Czekaj. Uuu, za moment rodzi. Dobra, idziemy, stary. Ja teraz... Ej, dobra, stary, już jedzenia prawie nie ma. Będziemy musieli zginąć.
Nie, no co ty, trzeba znaleźć. Ryby, ej, ryby, ryby, ryby trzeba.
Ja już myślałem, że ty skoczysz. Ej, rybcie, rybcie, no, no, no. Ej, to... Ej, szczerze? Myślałem, że zginiesz.
<laughs> Czasem można człowiekowi życzyć śmierci, ale...
Tam! Tam! Tutaj! Ryby, dawaj je!
Dawaj!
Rybki. Sorry, sorry YouTube Administration.
Czekaj, szukam też.
<laughs> Zabijamy rybcie biedne. Ui.
A ja z niektórych nic nie wypada.
Ile tu jest ryb, stary, nie.
Ich jest mało.
Bo ja wszystkie łapię. I jakie małe, popatrz tu.
Poczekaj chwilę, bo ja muszę zrobić jedną rzecz. Poczekaj.
Dobra, dobra.
Co?
Musisz wyjść na chwilę.
Po co?
Nie, bratku, ja tu zaraz, stary, palnę na zawał. Tu jest tyle ryb, że ja chyba tu serio zginę.
Poczekaj. Dobra, zaraz.
A mogę siku, to nie będzie mnie widać.
Ej, brat się topi.
To właśnie pierwsza. No, musi wyjść, no.
No ale jest włączony.
Ej, nie! Nie, zginę, zginę! Jezus Maria, żyję!
Nie widać mnie.
Nie.
Ty, jak ja żyję?
Ta żyje. Ledwo, ledwo, stary. Dwa serca. Ryb cię zbieram. Ale teraz mam 10 ryb, szczerze? Używam wszystkie, żeby przeżyć.
Nie zapalasz sobie tego?
Masz dwa.
Aha, po co mi?
Nie?
Możesz zapalić.
Teraz chodź siku.
Filip, to ta myszka to ja przyniosę na śmieci?
Już Filip, teraz ja i...
Jestem już, dobra, spoko. Nie ma problemu.
Ktoś leje.
Stary, gdzie jesteś?
O, dobra. To?
Ukośnik teleport. Mój nick.
Ej, zginąłem! Żartowałem, żyję. Nie ból żaby. Chodź, idziemy.
O, jestem parkurowiec, nie, bratku?
Mam mega lagi.
Nie, to ty masz lagi, nie ja.
No mówię.
Da, no, ej, co mamy za seed?
Ej, mam żelazo! Chodź do mnie, wracaj szybko, szybko, wracaj, wracaj, do tyłu, do tyłu, do tyłu!
Są jakieś wielkie góry?
Chodź!
Po co?
Wróć!
O co się chodzi? Żelazo?
Tak. Trzeba zdobyć.
Wie, ale po co żelazo nam?
Tak po prostu.
Na razie wioska nam się na razie przyda i się wkopiemy. Chociaż znajdziemy piramidkę, nie?
No.
Wkopiemy się i zrobimy sobie żyćko.
No. Czekaj, jestem daleko od tego? Tutaj.
Czy to jest chyba najlepszy...
Aha, ja mam tylko dwa.
Bratko, się nie mam czym podbudować.
Rzucę ci.
Nie! Nie trzeba, patrz to. Jaki ze mnie parkurowiec, pa.
O kurde.
O kurde. Czekaj.
Ma problem, ma problem.
Nie no. Na pięć skoków na tego.
Wykopałem się, dobra, już wiem, gdzie jestem, już wiem, gdzie jestem. Jestem na szczycie.
Po co my na szczyt idziemy?
Szukać tam wioski. Czarna owca, druga czarna owca.
Nie bij, bo spadną. Musisz je zabić jednym krytem. Wiesz, co to jest kryt? A więc tak, robisz to co ja, dobra?
Skaczę. O.